Jak mogą wyglądać scenariusze wychodzenia z shutdownów? Jak mogą się ożywiać gospodarki w poszczególnych krajach? O to chciałem zapytać pana doktora Przemysława Kwietnia, głównego ekonomistę XTB. Witam.
Witam Cię, Zbyszku, witam Państwa.
Ożywienie w Chinach, prowincja, która była dotknięta jako pierwsza wielką pandemią, wznawia gospodarkę. Pierwszy dobry sygnał?
No na pewno cieszy to, że jakkolwiek sytuacja w Chinach wraca do normy, to otwarcie Wuhan, czyli tego centrum epidemii, jest takim symbolem powrotu do normalności, względnej normalności w państwie środka, czyli to pokazuje, że przynajmniej da się jakoś wrócić do życia. No myślę, że to jest takim promykiem nadziei dla nas teraz tutaj, gdzie no, jesteśmy w tej powszechnej kwarantannie i w Polsce, i w całej Europie, że jednak jest jakiś powrót do normalności i to być może względnie nie w długim czasie, ale trzeba też zwrócić uwagę na fakt, że ten przykład z Chin niekoniecznie pokazuje dokładnie ścieżkę, którą my możemy podążać z wielu względów. Po pierwsze dlatego, że nie do końca wiemy, jak to naprawdę w ogóle w tych Chinach było. Jest dużo spekulacji, oczywiście medialnych, no media są po to, żeby spekulować, ale jeśli amerykańskie służby oficjalnie piszą o tym, że te dane były skrajnie zaniżone w Chinach, no to też te relacje, które płyną dzisiaj z państwa środka, trzeba jednak traktować z pewną ostrożnością. Więc to jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że z różnych względów, zarówno ustroju, jak i takiej kultury społecznej, ta dyscyplina w Chinach chyba jednak była dużo większa niż w Europie, szczególnie niż w Europie na początku. Początkowo te europejskie społeczeństwa niespecjalnie chciały się stosować do narzucanych rygorów, nie traktowały tych na początkowo jednak dość swobodnych zaleceń poważnie i problem rozlał się dużo bardziej niż mogło tak się stać, gdyby od razu sprawę potraktowano bardzo poważnie. Więc istnieje jednak duże ryzyko, że ze względu na rozlanie się tego problemu również walka z nim będzie bardziej długotrwała. No i wreszcie samo otwarcie granic Wuhan, które dopiero po ponad 2 miesiącach pozwoliło ludziom, którzy znaleźli się tam w mniej lub bardziej przypadkowy sposób, wyjechać z tego miasta, nie oznacza takiego pełnego powrotu do normalności, bo jednak cały szereg restrykcji cały czas ma miejsce w Chinach. Jeśli spojrzymy sobie na przykład na dane dotyczące ruchu samochodowego, nie, ja już nie mówię o Wuhan, to jest oczywiste, ale dla innych miast, to widać, że od pewnego czasu Chińczycy wrócili do pracy, bo w godzinach szczytu porannych, popołudniowych ten ruch jest duży, jest powiedzmy sobie względnie normalny już, ale w innych godzinach jest cały czas bardzo niski, a w weekendy jest wręcz katastrofalnie niski, więc to pokazuje, że strona produkcyjna w Chinach wróciła, to ma dla Chin duże znaczenie, oni są tym, ktoś mówi, stołem produkcyjnym świata, ale konsument cały czas jest, powiedziałbym, bardzo ostrożny i te jakby sposoby spędzania czasu też się bardzo mocno zmieniły w całych Chinach. Już nie mówię właśnie tylko o Wuhan, bo tam wiadomo, że oficjalne obostrzenia jeszcze przez długi czas uniemożliwią powrót do normalności.
Na jaki kraj patrzysz ze szczególną uwagą, Przemku, gdy analizujesz właśnie te scenariusze wyjścia z shutdownów?
Na ten moment wydaje się, że no nie ma kraju, który ma taki, jak to się mówi, blueprint na powrót do normalności, bo sytuacja w Chinach, tak jak powiedziałem, jest całkowicie inna z wielu względów. W innych azjatyckich gospodarkach, takich jak Korea Południowa też, to jest całkiem inne społeczeństwo, dużo bardziej, można powiedzieć, technologicznie zaawansowane, więc pewne rozwiązania są tam łatwiejsze, więc też jest dla nas dobrą wskazówką. No a w Europie mamy pewne pomysły na odmrażanie gospodarek, no bo też presja biznesu jest ogromna. Każdy tydzień jest bardzo ważny dla firm, którym kończy się gotówka, dla pracowników, którzy nie wiedzą co dalej, no szczególnie dla osób, które nie mają umów o pracę, więc jakby każdy tydzień jest z jednej strony na wagę złota i pojawiają się pomysły, że no próbujmy część biznesów przywracać, ale to będzie według mnie taki trochę spacer po polu minowym, bo rządy będą próbowały trochę te ograniczenia luzować, ale będą patrzeć, czy nie skutkuje to wzrostem liczby infekcji. Jeśli tak, no to będą te ograniczenia przywracane. To można porównać trochę do wyłączenia prądu. Wyłączamy go głównym bezpiecznikiem szybko, a później włączamy pojedyncze małe bezpieczniki i patrzymy, czy nie ma zwarcia, no bo nie wiemy dokładnie, jak należy ten proces przeprowadzić. My mamy o tyle sytuację komfortową, w cudzysłowie, że możemy patrzeć na kraje, które trochę szybciej miały problem niż my, chociaż nie są to duże różnice w czasie, no ale zawsze i będą teraz próbować w ciągu najbliższych 2, 3, 4 tygodni odmrażać gospodarkę. Będziemy mogli widzieć, jakie są tam skutki, czy na przykład puszczenie przedszkolaków razem w jedno miejsce nie sprawi, że one poroznoszą idealnie na nowo tego wirusa i będziemy mogli wyciągać na tej podstawie lekcje dla nas.
O tym, jak będziemy wychodzić z shutdownów, mówił dr Przemysław Kwiecień, główny ekonomista XTB.
Dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.